No myślę, że to absolutnie nie zmieniamy tematu, ponieważ to, co robił Nitro przez lata, bardzo przypominało to, co przed chwilą tutaj widzieliśmy i wydaje mi się, że Nitro był pierwszy, ale na pewno nie ostatni. Natomiast w momencie, jeśli, słuchaj, Mateusz, jeśli ty masz jakieś zarzuty karne, to idziesz do, na, na policję i na prokuraturę, albo ja to zrobię i powiem, że miałeś tutaj takie sugestie robiłeś, które wskazywały na to, że to jest sprawcą.
Ale ty tego filmiku, ale ty nawet, nawet, nawet tego nie zobaczysz.
Przecież to jest zwykła kapusta i
Policji będziesz musiał to pokazać.
Ale nawet tego nie zobaczysz.
tyle.
Nie, sorry, ale jeśli mówisz o krzywdzie wobec kobiet i robisz to tylko po to, żeby obnażyć swojego oponenta, a nie rzeczywiście stanąć po stronie kobiet, to sorry, ale to
Dobrze go zrobiłem, co?
Bomba.
jest obrzydliwe. To jest wykorzystywanie krzywdy kobiet.
No i moim zdaniem to w ogóle była manipulacja taka tania, no bo nawet nie chciał pokazać, tylko mówił, o, o, ja tutaj zaraz pokażę wszystkim tutaj z tyłu.
Jestem żadnym, żadnym konfidentem, żeby tutaj pokazywać ludziom, wiesz.
I jakby widzowie mogą się domyślać, że nie wiadomo, że nie wiadomo co tam, co tam jest tak naprawdę, a nawet to nie był on.
No i właśnie to zostawiam dla was. To zostawiam dla was.
No.
Ale co dla nas zostawiasz?
Panie, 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 panie od szacunku do kobiet.
Mówisz o przemocy wobec kobiet.
Słuchaj, jeśli rzeczywiście...
On też nie szanuje, wiadomo. Każdy o tym wie. By nie mógł na mnie patrzeć, nie mógł ze mną rozmawiać, bo jestem ubrana w jakiś sposób.
Ale Maja, to samo mówiłaś o mnie i też jakby w tej kwestii.
W twoich piosenkach są seksistowskie treści, ale
Ale to są teksty,
Maja, nie mam zamiaru rozmawiać z
na przykład o Arkadiuszu
Ecz to po raz...
kobietą w
Maja,
Pawłowskim tego nie
negliżu.
po raz któryś ci tłumaczę, to to jest kierowane do kobiet, którym to się podoba i proszę tego więcej nie używać w moim tym.
mówię. No a ja też to usłyszałam i się nie podoba.
No dobrze, tobie się nie podoba.
Ale nie mówię tak, nie mówię tak o wielu osobach, wiesz, po prostu
Znam masę kobiet, którym to się
A poza tym ty
jestem w
podoba.
nie jesteś, Maju, głosem kobiet, nie jesteś głosem kobiet, bo do mnie pisze tysiące kobiet, żebym ci powiedział, co myślę.
środowisku, w którym jest bardzo dużo seksistów. Ale mówię o sobie, mówię o sobie.
Ty
Jeśli nie możesz,
No tak.
spierdalasz, daj dokończyć, daj dokończyć, daj
jeśli nie możesz
Ty
dokończyć.
rozmawiać ze mną, jeśli, przestańcie,
skończony to ty jesteś, łysa dętko, kurwa.
Sama jesteś skończona, szmat.
przestańcie, jeśli nie możesz ze mną rozmawiać, bo jestem ubrana w jakiś sposób, wybacz, to jest seksizm. Zachowujesz się jak ludzie, którzy chcą kontrolować stroje kobiet, jak księża.
Nie.
Odpowiedź bomby.
Ja wyznaję religię islamu i nie podoba mi się twój ubiór.
I, i ja uważam, że mimo wszystko tematy tego typu tu nie powinny być wdrążone. I, i jakby z twojej perspektywy, Maja, jak, jak, jak porównujesz, nie, jak porównujesz jakąkolwiek religię do tego, o czym mówisz, no to jakby dla mnie to jest totalna hipokryzja i nie ma nic ze sobą wspólnego.
Ja uważam, że kwestia przemocy wobec kobiet, tak, to jest kwestia na prokuraturze i na policji. Ale że co, że księża rzymskokatoliccy nie pozwalają nam ubierać się tak, jak chcemy? W kościele
A czemu ty...
Ale co, co to ma teraz do tego jakby o czym mówimy w ogóle?
rzymskokatolickim w Polsce? No to, że on nie był w
A to teraz ty nowe kultury
W sensie
stanie patrzeć,
ustalasz, tak?
jakby...
to, że on nie był w stanie patrzeć na mnie, kiedy ja jestem ubrana w taki sposób.
Ale co to w ogóle, jakie to jest skojarzenie, że ty porównujesz to do jakiejkolwiek religii, Maja?
No bo, księ-
No to jest
I jakby co, to
no bo księża mają
dla mnie totalna
ja pytałem o
takie zakazy.
abstrakcja i mimo wszystko, mimo...
nitro w ogóle. Ja o nitro pytałem, jakby co.
Księża mają takie zakazy.
Poczekaj chwilkę, nie, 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 ja uważam, że w ten sposób możesz jakby no zranić wiele uczuć osób, które się jakby utożsamiają z Kościołem i z czym innym, więc uważam, że to jest niestosowne z twojej strony, totalnie.
Ko- nie, osoby... Kościół rzymskokatolicki jest bardzo opresyjny wobec kobiet.
I uważam, i przede wszystkim, tak jak mówię, nie mieszajmy jakiejkolwiek religii we freak fighty, bo to jest jakby
Dlatego...
Ale ja nie mieszam religii, mieszam Kościół, który jest instytucją, jest wielką korporacją, nie jest religią.
totalnie... No nie do końca tak jest.
Dobrze, dlatego moi drodzy, słuchajcie.
Dla ciebie jest instytucją, a dla wielu innych
Nie, no nie jest dla mnie.
Przechodzimy
Jest
ludzi ranisz w tej
pytaniem do
wprost
chwili ich
Maszy.
instytucją. Jest wprost instytucją, nie.
uczucia i nie, nie...
Nie mówię o wierze, nie mówię o religii.
Maju, Malik, przejdźmy do Maszy w takim razie, bo bez sensu jest wchodzić...
Po prostu uważam, że pewnych tematów...
Kurwa, odłóż ten telefon, kurwa, co się boisz, kurwa, co się boisz?
Muran.
Odłóż ten telefon z szacunku, kurwa, do, do ludzi, do, do ludzi i włodarzy, ty szmaciarzu.
Dobrze, Masza, ja... Muran. Muran, poczekaj. Ja widzę, że ty masz bardzo duże pokłady irytacji i tak wobec Murana, bo nawet jak już sprawa nie dotyczy ciebie, to też zarzucasz mu, że on tutaj robi to na pokaz i tak dalej. Aż tak cię zirytował tym, czy ty po prostu masz do niego pretensje za całokształt prezentacji w internecie?
Mm, To znaczy nie, no uważam, że jest bardzo mm, szkodliwym jakby mm, człowiekiem w internecie. To, co mówi jakby a propos właśnie e, chociażby to, nawet to, co Maja mówi, gwałtów i tak dalej, cała otoczka, no to jest moim zdaniem no po prostu szkodliwe i mówisz coś o dzieciach, że chciałbyś pomagać dzieciom i tak dalej, tymczasem robisz krzywdę dzieciom, które cię oglądają, jakby tego już nie widzisz, jak które biorą z ciebie
Ja też...
Skonkretyzuj,
Ja...
przykład.
skonkretyzuj, bo ja cię w ogóle nie rozumiem.
Ja chciałbym dodać jakby...
No to no, bo nie moja wina jakby, że masz two brain cells.
Tak, tak, masz rację. No nie, no nie twoja wina faktycznie.
Nie, ja już jakby też przemyślałem i nie chcę dodawać nic do tego.
Natomiast Masza, y, mam wrażenie, że skupiamy się właśnie na tym, że Maja cały czas walczy z bombą, ty teraz z Muranem, a między wami,
Okej.
Nie, no ja już nie chcę.
między chłopakami jest ogień, ale między wami dziewczyny nie ma nawet zapalnika, gdyż przez wasze usadzenie tutaj...
Przegiął, bo jak chciał mi jakieś...
Nie przegiąłem, tylko
A czy ja
Jakieś...
zachowałeś się
pytałem dziewczyn, Muran,
To nie było
jak frajer, jesteś
Prze, prze,
Muran.
pytanie, to
konfidentem.
przegiął...
nie było pytanie do was. To nie
Panowie!
Przegiął pałę, bo...
było... Hej! To nie było pytanie do was.
Jesteś śmierdzącym, kurwa, kapustą.
Podszedłem do niego jako dżentelmen, chciałem mu to pokazać, żeby tego, bo nie jestem kurwa konfidentem, ani żadnym pomawiaczem.
Jesteś, jesteś, bo... Nie, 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 jesteś konfidentem, bo nie po...
Podszedłem, pokazałem ci to i pokazałem ci, dlaczego tw- twojej brudnej łapy nigdy nie dotknę i dlaczego zakład jest nieaktualny.
chciałeś to pokazać, bo nie przysłaliśmy tu dziewczyny, debilu.
Tyle, wszystko na ten temat.
Nie, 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 mój drogi. Mój drogi, prosiłeś, żeby przyjechała dziewczyna i to jest wiadomość.
Pawłowski, jakiś konkurs beatboxowy czy coś?
Nie no to jest... Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem.
I dziewczyna nie przyjechała i dlatego nic nie mówisz.
Jest konferencja do poprowadzenia, nie?
Chłopaki, wrócimy do was w następnym...